Wszyscy chcą poznać moją opinię na temat najnowszego filmu D C Liga Super Pets. Tak naprawdę nikt mnie o to nie pytał, ale postanowiłem przekazać wam moje przemyślenia na temat tego filmu. Ogólnie rzecz biorąc, jestem pozytywnie nastawiony do każdego nowego filmu wychodzącego z wytwórni D C. Uważam, że ma ona potencjał na wyprodukowanie naprawdę dobrego filmu. Niestety dość rzadko ten potencjał wykorzystuje, ale raz na jakiś czas udaje się wypuścić bardzo ciekawy film. Dla mnie jest to wystarczający powód, żeby z uwagą śledzić ich premiery. Zatem mamy tą Ligę Super Pets. Jest to film animowany, przeznaczony przede wszystkim dla dzieci, który odbywa się w innym uniwersum niż te oryginalne filmy i powiem wam szczerze, że mam problem z jednoznaczną oceną tego filmu. Ma on swoje dobre i złe strony i w mojej opinii tworzą one pewną równowagę, przez co ciężko mi jest ocenić ten film jako jednoznacznie pozytywny albo negatywny. Dlatego ograniczę się do pokazania wam tego, co jest dobre, a co złe w tym filmie, a końcową ocenę zostawię wam. No to lecimy.
They have a certain duty to use that power to...
Sorry, you were saying something?
Głównym wątkiem Ligi Super Pets jest relacja psa Krypto ze swoim panem Supermanem, a dokładniej kryzys, w jakim ta relacja się znalazła. Jego powodem jest zaangażowanie Supermana w związek ze swoją dziewczyną, co skutkuje osłabieniem więzi Supermana ze swoim psem. Krypto nie może już spędzać tyle czasu ze swoim panem co wcześniej, bo Superman angażuje się w swój związek z dziewczyną. Dla psa jest to nowa i trudna sytuacja, z którą musi sobie jakoś poradzić. I to jego zmaganie jest, można powiedzieć, głównym wątkiem całego filmu. Uważam, że nie jest to zbyt trafiony temat na film dla dzieci. W jaki sposób miałoby się niby do tego odnieść? Dla większości widowni będzie to zupełnie abstrakcyjna sytuacja. Jednak podstawowym celem filmu jest to, żeby rezonował ze swoją publicznością, a ten wątek nie spełnia tego założenia. Niby czego dzieci mają się nauczyć przez ten miłosno-przyjacielski trójkąt? Tego, że przyjaźń czasem wymaga poświęceń? Tego, że jeśli dobro przyjaciela wymaga od nas czegoś, z czym się nie zgadzamy, to i tak mamy to zrobić właśnie ze względu na przyjaciela? Generalnie jest to dobre przesłanie, ale do jego realizacji należałoby użyć innych środków przekazu, bo ten wątek, którym się posłużono, nie jest zbyt trafiony. Z tym tematem związana jest jeszcze jedna kwestia, to już tak bardziej na marginesie. Jako tradycyjny katolik mam dość radykalne poglądy, jeśli idzie o relacje damsko-męskie. Uważam, że para nie powinna mieszkać ze sobą przed ślubem. W tej bajce natomiast jest to przedstawione jako coś oczywistego i normalnego.
Where you, uh, sleeping these days?
I sleep in bed with Supes. Except when Lois stays over, then I have to move to my extra special spot on the floor.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że mój pogląd podzielany jest przez bardzo niewielką grupę ludzi, dlatego ciężko wymagać, żeby jakaś wielka wytwórnia dostosowywała się do takich wymagań, ale jednak warto odnotować, że te relacje damsko-męskie są tutaj w taki bardzo luźny sposób przedstawione. Drugi wątek, który pojawia się w filmie Liga Super Pets, który jest też tłem dla wszystkich wydarzeń, to sposób przedstawienia życia zwierząt, które są tutaj głównymi bohaterami. Oczywiście mają one rozum jak ludzie, potrafią mówić, natomiast w przeciwieństwie do innych filmów tego typu wyróżnia je to, że każdy zwierzak chce mieć swojego właściciela.
Come here, boy. Oh! Hey!
Uważam, że jest to bardzo ciekawe i oryginalne podejście do tematu. Zazwyczaj, kiedy w filmie bohaterami są zwierzęta, to są one przedstawione zupełnie jak ludzie, na dokładnie takim samym poziomie. Tutaj natomiast mamy ten stosunek zależności. Nawet dla zwierzaków superbohaterów posiadanie swojego właściciela, pana, jest czymś pożądanym. To, że postawione są one niżej od ludzi, wcale im nie przeszkadza.
Princess Diana of Themyscira. I humbly present myself, Super Hog, still brainstorming, to you.
You will be a mighty warrior. And cuddle buddy.
Uważam, że takie postawienie sprawy jest dobre, bo zgadza się z rzeczywistością. Może też dać lekcję dzieciom, żeby były dobrymi właścicielami swoich zwierząt. Szczególnie w ostatniej scenie te relacje właściciela i podopiecznego pupilka są bardzo widoczne. Trzeba przyznać, że w czasach, kiedy indywidualizm i niezależność wynosi się na piedestał, takie przedstawienie sprawy jest dość odważne. To, że bohaterowie zwierzęta podlegają swoim panom i nawet cieszą się z tego powodu, niesie też ze sobą przesłanie, że nie każdy stosunek zależności musi być zły. Jeśli jest on oparty na jakichś dobrych zasadach czy na przyjaźni, to może być jak najbardziej korzystny dla obu stron. Więc ten wątek w filmie poczytałbym jako pozytyw. Natomiast podejrzaną jest dla mnie postać żółwia, a właściwie żółwicy, która pełni tutaj rolę już leciwej kobiety, natomiast ma też dość charakterystyczne przywary, mianowicie przeklina. Co prawda w angielskiej wersji językowej te wulgaryzmy są ocenzurowane, jak to się mówi, wypikane, jednak z kontekstu zdania każde dziecko będzie w stanie zrozumieć, co ta pani żółw chciała przekazać, więc tego typu cenzura tutaj niewiele zmienia. No i to trzeba traktować jako element negatywny. W filmach dla dzieci nie powinno być żadnych wulgaryzmów i nie rozumiem, jakimi powodami kierowali się twórcy filmu, żeby je tam umieścić. Przecież można było użyć bardziej łagodnego słownictwa, którego wydźwięk byłby identyczny, natomiast nie byłoby w nim szkodliwości.
Where the
Więc te przekleństwa to na pewno jest minus tego filmu. Oprócz tego ta pani, a właściwie babcia żółw, wykazuje się dziwnym pociągiem do relacji damsko-męskich.
What's happening, handsome? Come on, we're both grown-ups. Don't leave me hanging, okay? <laughs>
Ilekroć spotka jakiegoś żółwia albo coś, co wydaje jej się, że jest żółwiem, no to momentalnie do niego zarywa. Są to dość dziwaczne sceny, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że ma to być starsza pani.
How long is this gonna take? I got a hot date with two firemen's helmets. Spoiler alert, they're twins.
Zatem w mojej opinii żółwica nie jest zbyt udaną postacią w lidze Super Pet, natomiast udanym jest na pewno Batman, który dostarcza do filmu sporą dawkę humoru.
I'm supposed to have superpowers!
They're overrated.
Ogólnie Liga Super Pets ma sporo śmiesznych momentów i jest to humor, który do mnie trafia, szczególnie w wykonaniu Batmana.
Squeeze it, Bruce!
That better be a licensed toy or I will freak out.
Momentami jest śmiesznie, ale bywa też i mrocznie. Na koniec zostawiłem sobie taką perełkę tego filmu. Chodzi tutaj o scenę z tak zwaną Halą Sprawiedliwości. Jest to taki specjalny budynek poświęcony superbohaterom, który w pewnym momencie odwiedzają zwierzaki, będąc w poważnym kryzysie. No i kiedy patrzymy na ten budynek, to ciężko oprzeć się wrażeniu, że wygląda on jak jeden z nowoczesnych kościołów, które się obecnie buduje. Jest to podobny styl architektoniczny i jego centralnym punktem jest ogromny witraż, na którym widnieją superbohaterowie. Skojarzenia ze świątynią, z religią rodzą się momentalnie i twórcy musieli być tego świadomi, więc tę scenę trzeba uznać jako próbę wmieszania religii w świat superbohaterów. Dodatkowo na samym witrażu widzimy Supermana, który ma jasny okrąg wokół głowy i to też rodzi dość oczywiste skojarzenia. Ten jasny okrąg w kościele katolickim nazywa się aureolą i towarzyszy on wizerunkom świętych, więc próba połączenia religii z superbohaterami jest tutaj ewidentna. Oczywiście jest to tylko jedna scena, więc ciężko tutaj wyciągać jakieś daleko idące wnioski, natomiast być może jest to element jakiegoś planu zrobienia superbohaterów bożków i utworzenia jakiejś pseudoreligii. Myślę, że warto obserwować, czy tego typu sceny będą pojawiać się też w innych filmach i czy rzeczywiście próby połączenia superbohaterów z elementami religijnymi będą prowadzone. Być może jest to tylko taki wybryk twórców filmu. W każdym razie na pewno działa on na minus, jeśli chodzi o odbiór i przesłanie całej produkcji. Oprócz tego pseudo-kościoła mamy jeszcze jedną scenę, która zahacza o religijny kult. Chodzi o moment, w którym główny zły bohater przeobraża się w ogromną świnkę morską i przedstawia swoje żądanie do superbohaterów i chyba do wszystkich ludzi, żeby przed nią klękali.
Lulu.
Klękanie zazwyczaj też kojarzy się z religią, więc w tym wezwaniu widzimy pewne odniesienie do tej sfery.
I said
Natomiast podsumowując, tych podejrzanych scen nie ma znowu aż tak wiele. Film Liga Super Pets ma też swoje pozytywy, o których mówiłem wcześniej, więc nie oceniam go całkowicie negatywnie, ani też całkowicie pozytywnie. Ostateczną ocenę zostawiam wam. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Tymczasem trzymajcie się i do następnego razu.